Witam serdecznie, Kempingowa Akademia wieczorkiem, bo cały dzień działaliśmy przy przyczepie, nie było czasu, a padło bardzo fajne pytanie w komentarzu do filmu odnośnie lodówki, dlatego po raz kolejny przy lodóweczce na szybko e, krótka odpowiedź na ten komentarz e, od pana Radosława. Padło fajne pytanie, czy odizolowanie lewej części od prawej części zwiększy efektywność, bo montują ludzie tutaj wiatraki różnego rodzaju. Tak. I okazuje się, że zdecydowanie tak. W pierwszej kolejności wydawało się, że nie, bo jeżeli tu grzejemy ten płyn i tu go schłodzimy, on wróci zimniejszy, to grzałka będzie miała więcej pracy do wykonania, żeby go ponownie podgrzać. Ale okazuje się, summa summarum, że nawet jeżeli dołożymy wiatrak jako dodatkowy odbiornik prądu, który będzie jakąś tam moc zużywał, i lepiej wychłodzimy ten radiator, to skroplone, skroplone cząstki amoniaku, które wędrują do środka lodówki, odbierając ciepło, będą efektywniej odbierały, będą lepszy, lepiej, szybciej skroplone, będą lepiej odbierały ciepło, dzięki czemu lodówka, termostat w lodówce będzie się częściej wyłączał i ten zimny płyn, który tutaj wróci, grzałka będzie miała więcej do podgrzania, ale będzie to robiła rzadziej. I po dokonaniu krótkich obliczeń wychodzi na to, że faktycznie jeżeli lepiej schłodzimy ten radiator, to zyskamy na tym dodatni zysk energetyczny będzie. Lodówka będzie lepiej pracowała i zużyje mniej prądu, mimo nawet dołączonego wentylatora. Wentylator pobiera naprawdę mało prądu w porównaniu do grzałki, więc jeżeli tylko grzałka będzie się częściej wyłączała, bo lodówka będzie lepiej wychłodzona w środku, to energetyczny zysk już mamy. Co można zrobić, żeby to jeszcze poprawić? Dołożyć folię aluminiową z jakimś izolatorem na ściankach, tak żeby odbijało ciepło na zewnątrz, żeby to ciepło nie wędrowało do przyczepy kempingowej. Wyczyszczenie radiatora, tak żeby miał bardzo dobry przepływ, odpowiednie ustawienie wiatraka. Jeżeli ktoś chce się z tym pobawić, to ja polecam, można to zrobić i lodówka będzie pracowała lepiej, efektywniej i wyjdzie to nas taniej. Dziękuję, oglądajcie Kempingową Akademię. Do zobaczenia. Pa.